Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny. Masz styl supermodny, supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Jak widzicie, pogoda jest piękna. Mamy piękny listopad tego czerwca.
Jedziesz.
Oh no, parasol ucieka. No i w ten deszcz oczywiście moim najlepszym przyjacielem jest mój parasol plastikowy z Liu Jo. Te parasole, a właściwie podobne parasole widziałam ostatnio, słuchajcie, i w Zarze, i w Glitterze. W Zarze kosztowały 99 zł, w Glitterze kosztowały około 50-60 zł. I mówię Wam o tym dlatego, że dostaję o ten parasol mnóstwo zapytań. A kiedy na dworze jest taka brzydka pogoda, to ja bardzo chętnie wskakuję w złote ubrania, dlatego że tym złotem chcę sobie rozświetlić tą naszą szaro-burą aurę. No więc na sobie mam bluzę Kas Kryst, to jest polska projektantka, kupiłam ją podczas Fashion Weeka w Łodzi w tym roku. Miałam ją również na sobie podczas inspiracji majowych, także kto nie widział inspiracji maja, tutaj klikamy w tym momencie w link. No i ta bluza jest taka dosyć gruba, więc nie jest mi w niej zimno. Do tego krótka spódniczka z River Island, kryjące rajtki z H&M-u, no i moje gumowe Melisy z tej kolekcji od Vivienne Westwood z serduszkami złotymi. Fajnie to złoto na serduszkach koresponduje ze złotą bluzą. Do tego jeszcze akcesoria, czyli moja torebunia z Mango. Ja tą torebkę mam już około 2 lat i to jest taka klasyczna szanelka pikowana, ala szanelka oczywiście, pikowana, przeszywana złotą nitką, idealnie mi tutaj pasuje. Jeszcze bransoletka od Polanska & Co i moja opaska na włosy, którą ostatnio wygrzebałam, to jest opaska No Name i miałam ją ostatnio w filmie w takim looku a la Great Gatsby, a dzisiaj mam ją do rozpuszczonych włosów. Także ja wyglądam w ten sposób, my lecimy, bo już tutaj patrzę na moich serduszkach, widzę krople wody się odbijają. Także mam nadzieję, że Wy też spacerujecie. Trzymajcie się ciepło, my lecimy i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!